Cześć, tu Vivian z Centrum D B T Emocje, z bloga Emocje Pro i dzisiaj w bardzo krótkim filmiku chciałabym Wam opowiedzieć o mega prostej, no dobrze, może przesadziłam, w każdym razie w teorii nieskomplikowanej umiejętności regulowania emocji. A mianowicie jest to nazwanie tej emocji. No, z drugiej strony łatwo powiedzieć, być może trudniej zrobić. Wymaga to po pierwsze uważności. Muszę zauważyć, że czuję jakąś emocję. Dwa, muszę się też zatrzymać na chwilę, żeby ocenić, jaka to jest emocja, rozpoznać konkretną emocję, bo nazwanie musi być adekwatne. Czyli ja muszę wiedzieć, czy to jest lęk, czy to jest wstyd. To często nie jest wcale takie oczywiste. Wielu ludzi czuje tylko dwie emocje: wkurzenie i brak wkurzenia. No, ewentualnie jeszcze radość być może. No właśnie, niby prosta rzecz, zatrzymuję się i mówię, czuję lęk. W tym momencie mózg mi się przełącza, dlatego że czujemy emocje z tyłu mózgu, mówię to w uproszczeniu, a nazywamy z przodu. O, mój zegar z kukułką, musimy przez chwilę zaczekać. Trzy razy tylko zadzwoni. No właśnie, więc zatrzymujemy się, nazywamy emocje i ona powinna się odczuwalnie zmniejszyć. Ale jeżeli nie znamy swoich emocji, no to ani nie wiemy, że jakieś emocje do nas przychodzą, ani nie wiemy, co to za emocje. Przypominam, że za każdym naszym zachowaniem stoją jakieś emocje. Więc te wszystkie osoby, które mówią, o ja nie mam emocji, to mnie emocje nie dotyczą, no to po prostu nie rozpoznają ich u siebie wystarczająco dobrze. Co więc zrobić w takiej sytuacji, że no nie wiem, co czuję, a nie mogę iść na, na terapię czy na trening D B T? Na blogu jest, mamy cykl encyklopedii emocji i tam możecie przeczytać o każdej emocji. Następnie no, musicie poświęcić na to czas i znaleźć najlepiej codziennie moment i wypełniać taki arkusz, formularz emocje. Tam opisujemy sytuację, co się wydarzyło i co myśleliśmy, co czuliśmy, jak to czuliśmy w swoim ciele, jak to wyglądało na zewnątrz, do czego nas pchała ta emocja, no i jakie konsekwencje z tego, z tego mogą być, jeśli posłucham się tej emocji, a co też mogłabym zrobić innego.
Jeżeli nie chcecie całości wypełniać, to jest praca, chociaż polecam całość, ale jeżeli to jest zbyt pracochłonne, no to przynajmniej wypełnijcie te, ten początek dotyczący tych komponentów emocji, czyli tego, co czuję w ciele, tego, co myślę, to, do czego pcha mnie ta emocja i to, jaka jest moja mowa ciała. Kiedy to wypełnicie, możecie później w encyklopedii emocji sprawdzać, że na przykład to w złości zaciskają się pięści, albo że to we wstydzie mam ochotę się schować. Dzięki temu będziecie w stanie po jakimś czasie rozpoznawać, jakie emocje do Was przychodzą i wykorzystać tę drugą metodę, mianowicie nazywanie emocji po to, żeby ją wyregulować. Także trzymam kciuki, wiem, że to jest dosyć upierdliwa technika, wypełnianie tego arkusza, ale wyjątkowo skuteczna. Do zobaczenia!